Śląsk po dwóch wygranych u siebie pojechał po awans w trzecim meczu. W tym starciu jednak przekonał się, że Górnik tanio skóry nie sprzeda.
Do połowy kontrolowaliśmy spotkanie, prowadziliśmy i to było w naszym wykonaniu dobry, dobry, dobra część gry. Po przerwie zespół, zespół z Wałbrzycha trafił kilka rzutów, których nie oczekiwaliśmy, plus dwa, trzy błędy na zawodniku Ratajczaku, który, który dodał im takiej energii z gry i kibic, który, który dodał skrzydeł zawodników, zawodnikom i odskoczyli nam na dwadzieścia punktów.
Dzień później wrocławianie już wyciągnęli wnioski z porażki, zagrali o niebo lepiej i pewnie zwyciężyli.
I w drugim meczu już, już pokazaliśmy nie przez połowę meczu, tylko przez całe, całe zawody, że jesteśmy zespołem lepszym i nie przez przypadek zajmowaliśmy po pierwszej, znaczy po rundzie zasadniczej pierwsze miejsce.
Teraz czas na Czarnych, ale zanim dojdzie do tej rywalizacji, czeka nas długa przerwa. Nawet bardzo długa. Pierwszy mecz dopiero dwudziestego siódmego kwietnia.
W polskiej koszykówce czasami, czasami są śmieszne sytuacje. Kobiety grają, daję przykład, sobota, niedziela, środa, czwartek i sobota. I potem finały znowu zagrają chyba we wtorek, środa. Popadamy w ekstre, z ekstremu w ekstrema. Kobiety grają po prostu za dużo spotkań, w, mówię o ekstraklasie, za dużo spotkań w krótkim okresie czasu, a my z kolei mamy przerwę świąteczną, która nie służy ani zawodnikom, ani trenerom, nikomu nie służy.
Przerwa taka sama i dla Czarnych, i dla Śląska, więc oba zespoły po prostu muszą się przygotować. To szansa na między innymi podleczenie urazów. Minusem jest to, że kilka razy w sezonie trzeba budować formę. Najważniejsza będzie koncentracja. Wszystko w Śląsku już dokładnie zaplanowane.
My teraz trenujemy ostro, wczoraj trenowaliśmy raz, dzisiaj będziemy trenować, czyli środa dwa, czwartek dwa, piątek dwa, sobota jest dzień wolny, niedziela dzień wolny, odpoczynek ja to nazywam, co też uważam, że zawodnicy powinni uważać to, co jedzą i, i w jaki sposób, czy siedzą przed telewizorem, chcę, żeby się poruszali. I zaczynamy, zaczynamy od wtorku dwoma treningami, środa dwa, czwartek dwa, piątek jeden i, i wtedy są mecze.
Dodajmy, że Czarnych czeka druga wyprawa do Wrocławia w fazie play-off. W pierwszej serii przecież drużyna ze Słupska wyeliminowała wrocławski klub koszykówki.